Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład z serii Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, z kim rozkład zarezonuje i kto znajdzie dla siebie podpowiedzi. Masz bardzo ważną wiadomość. Oczywiście zapraszam, kochani, do subskrypcji, bo to pozwala mi rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli nie zasubskrybowaliście, a tutaj zaglądacie, to proszę zróbcie to, nawet teraz. I oczywiście też dziękuję Wam bardzo za lajki, za komentarze, za wszelkie wsparcie kawki. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Dzisiaj pytamy kart o bardzo ważną wiadomość. Masz bardzo ważną wiadomość. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart Tarota. Zobaczmy, co się pojawi. Masz bardzo ważną wiadomość. Ogólna energia rozkładu, dziesiątka mieczy, czyli karta takiego poczucia dojścia do ściany. Jest tutaj moment rozczarowania życiem nawet, tak? Bo dziesiątka mieczy to jest takie poczucie, że już więcej na siebie wziąć nie mogę. I w dziesiątce mieczy jest takie przesłanie, wszystko co najgorsze już jest za tobą. Teraz już może być tylko lepiej. Musisz i jesteś w stanie się z tego dźwignąć, podnieść. Czasem trzeba chwilę zaczekać, czasem trzeba chwilę poleżeć jeszcze, żeby po prostu troszkę odbudować się wewnętrznie, tak? Bo tutaj jednak widać jest olbrzymi stres i dużo lęku i dużo takiego zagubienia. No i mamy energię królowej mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. To jest energia osoby, która jest rozczarowana tym, co się wydarzyło. Ona musi teraz się zmierzyć z tą przeszłością, jednocześnie budując dla siebie nową przestrzeń, nowe miejsce czasem na ziemi, czasem po prostu odnaleźć siebie w nowej rzeczywistości. Tu jest jej miecz prawdy. Może to jest Twoja energia, może jesteś właśnie w tej chwili na rozdrożu i zastanawiasz się, co dalej masz zrobić, tak? I karty mówią, że po prostu wszystko, co najgorsze, jest za Tobą. Teraz musisz w energii królowej mieczy stanąć do walki o siebie. I tutaj potrzeba asertywności, potrzeba takiego trochę wyciszenia właśnie emocji, a bardziej skupienie się na działaniu, na dobrej ocenie sytuacji, na dobrej analizie faktów.
I oczywiście stawianie granic przede wszystkim, tak? Królowa Mieczy, ona wie, że musi stawiać granice, nie pozwolić nikomu, żeby ktoś wchodził jej na głowę. Jest tutaj energia dziewiątki pentakli, czyli może teraz czujesz się singlem, tak? Niekoniecznie musisz nim być. Może jeszcze jesteś w relacji, która cię doprowadza do takiego stanu psychicznego wykończenia. Natomiast jest dziewiątka pentakli, czyli taki moment, kiedy karty mówią do ciebie, postaw na siebie. Teraz jest twój czas. To, co było, to było, tego nie zmienisz. To jest twój miecz prawdy, ty musisz o siebie zawalczyć. A to jest karta, która mówi właśnie zadbaj o siebie. Tu jest potrzeba zatrzymania się i zastanowienia, co jest dla ciebie teraz ważne, o co tobie w życiu chodzi, co jest twoją prawdą i o to będziesz walczyć teraz, tak? O to, co jest twoje, nie to, o takie miejsce, które czujesz, że jest twoje, nie to, co inni ci podpowiadają, może tobą kierują, może coś ci próbują narzucać. Tu chodzi o to, żeby właśnie stawiać granice, a zacząć inwestować w siebie, w energii takiej właśnie prawdy z samym sobą. Tutaj chodzi o to, żebyś skupiła się, czy skupił się teraz na sobie. I to jest dosłownie inwestowanie w siebie. To może chodzić także o zadbanie o siebie, o swoje zdrowie, tak? Tutaj może chodzić nawet o twoje zdrowie psychiczne, bo no jakieś sytuacje życie cię potargało i jesteś w takim momencie, kiedy więcej już na siebie wziąć nie możesz. Może przyda się psychoterapia, może przyda się dobra przyjaciółka, jakieś wsparcie, osoba, która po prostu trochę zdejmie z ciebie tych złych emocji, pozwoli ci znaleźć lepszą, inną perspektywę. Takie trzecie oko, tak, zawsze widzi inaczej i trzeba właśnie wspierać się takimi osobami z zewnątrz, które są dla nas przyjazne, po to, żeby postawić na siebie i zadbać o siebie, tak. Tutaj jest karta samorozwoju. Ta osoba, ona pragnie być sobą i chce dla siebie jak najlepiej. Chce też się pokazać jak najlepiej innym, więc ona nie chce bać się przyszłości. Chodzi tutaj o to, żeby właśnie tyle w siebie zainwestować, tak ze sobą popracować, żeby poczuć może też dumę i właśnie takie odzyskać, o, może odzyskać po prostu poczucie własnej wartości, że ja to mogę zrobić, tak, sam dla siebie, że jestem wystarczająca, jestem wystarczający i nikt mi nie będzie mówił, co jest dla mnie dobre, bo ja sama wiem, co jest dla mnie dobre. I będziesz o to tutaj walczyć. Takie masz przesłanie. I jak najbardziej zwyciężysz, bo tutaj mamy dziesiątkę pentakli jako kolejną kartę. To stawianie granic przysłuży się temu, że poczujesz energię obfitości. Dziesiątka pentakli pokazuje taki moment, kiedy jest olbrzymie zadowolenie z efektów swojego działania. Ta karta pokazuje taką stabilizację życiową i takie poczucie właśnie spełnienia, że ten moment, kiedy tutaj wybrniesz z tych swoich trudnych emocji, które nie dają ci żyć i próbują ci ściągnąć na dno, kiedy postawisz granice i zaczniesz po prostu dbać o siebie i o swoją pozycję, będziesz wszystko, co najlepsze inwestował w siebie i w swoje poczucie własnej wartości, żebyś w końcu uwierzył czy uwierzyła, że jesteś wystarczający, tak? Bo jesteś sobą i to wystarczy. Tutaj mamy kartę dobrej passy i karta przedstawia oczywiście rodzinę, bo tutaj chodzi o taką stabilizację życiową. Może tutaj chodzić o to, że właśnie jak zaczniesz stawiać granice i będziesz wiedziała, czego chcesz, to może i układy w twojej relacji się zmienią, tak? Ta osoba, z którą jesteś w tej chwili w relacji, ona poczuje, że musi się z tobą liczyć, bo w tym kontekście też jest, może być ta wiadomość. I po prostu będziecie wspólnie dalej budować swoją przyszłość, ale w takiej energii dużego zaufania do siebie nawzajem. Bo tutaj jest energia odpowiedzialności, liczenia się z drugą osobą w relacji, ufanie sobie nawzajem i inwestowanie w związek. Jeżeli nie jesteś w związku, jeżeli to jest moment, kiedy ty się odcinasz od tej swojej przeszłości, bo musisz, tak, w końcu zrobić tutaj porządek i musisz postawić na siebie, to to może być po prostu energia twoja, twojej dobrej passy. Sama dla siebie jesteś domem, tak? Tu jest taka informacja. Tam, gdzie jesteś ty, tam jest twój dom. I może ta karta mówić, nie uzależniaj swojego szczęścia od bycia w relacji, tak? Bo ty sama też możesz być szczęśliwa, bo potrafisz zadbać o siebie, potrafisz być samowystarczalna i sama sobie też jesteś w stanie zbudować swoją stabilizację życiową. Także jest przesłanie, żebyś nie uzależniała swojego szczęścia od bycia w relacji. Natomiast mamy trójkę pentakli, czyli kartę właśnie wspierania się, to jest karta współpracy I albo chodzi tutaj o środowisko pracy, bo też to może być taki kontekst, że tutaj musisz zawalczyć o swoją pozycję i pokazać, co potrafisz i zaprezentować się z jak najlepszej strony. I wtedy na przykład czeka Cię awans, bo karta Pentakli dziesiątki to też jest właśnie sukces biznesowy i może jakieś właśnie profity z tym związane. I pokazana jest tutaj trójka pentakli, czyli środowisko pracy. Ale trójka pentakli to też jest czasem karta grup wsparcia i osób, które po prostu, tak jak mówiłam, mogą Cię wspierać z zewnątrz i tak jakby pomagać Ci odzyskiwać swoją stabilizację życiową, tak? Także tutaj już dwie wiadomości, wiecie, że to jest czytanie ogólne, więc tutaj tych koncepcji często się dużo nasuwa, bo jest dużo informacji w kartach. Natomiast bierzcie to, co z Wami rezonuje. Może być tak, że po prostu trójka pentakli pokazuje te osoby, które są koło Ciebie i które są gotowe Ci pomagać, tak? Bo Ty potrzebujesz pomocy, to jest na pewno. Dziesiątka mieczy pokazuje, że jest kryzys taki topowy, tak? Że tutaj już więcej na siebie wziąć nie możesz. Możesz najwyżej chwilę poleżeć, ale musisz się podnieść, żeby iść dalej. I tym mieczem, tak, torować sobie przestrzeń i budować swoją przyszłość na własnych zasadach. No proszę, mamy też asa mieczy, czyli tu jest Twoja gotowość, żeby walczyć o siebie, o swoją prawdę, o swoją pozycję życiową, pozycję zawodową, zależy w jakim kontekście tutaj ten kryzys przechodzisz, tak? A S pokazuje, że właśnie to Twoje nastawienie da Ci możliwość tak jakby startu od nowa, bo asy to są początki, to jest trochę taka energia dodatkowa od wszechświata dla nas, taki dodatkowe źródło mocy, że tak powiem. I as mieczy pokazuje, które oczywiście ma, to źródło mocy ma nas wspierać i nam pomagać, tak? A as mieczy pokazuje taką właśnie szczerość wobec siebie samego i budowanie tej swojej pewności siebie. I to jest karta rozsądnych decyzji. Jest tu też duże wyzwanie dla ciebie. Nikt nie mówi, że będzie łatwo, tak? Jest to wyzwanie, ale w energii zwycięstwa. Tu chodzi o to, żeby się zaangażować i rzeczywiście krok po kroku budować swoją pozycję i swoją siłę wewnętrzną i swoje poczucie własnej wartości. A to jest karta rozsądnych decyzji, właśnie Twoich, takich właśnie zgodnych z Tobą, z Twoją prawdą, z tym, co Ty chcesz, tak? Bo jednak ta dziewiątka pentakli, czyli ten singiel, czyli Ty jako Ty sama, mimo że czasem możesz być w relacji, tak, to jednak chodzi o tą Twoją energię. Ty możesz dużo zrobić tutaj dla siebie, więc w energii takiego startu jakby w nową drogę własnego, jak to ująć, Nowa droga życia, Twoja nowa droga życia tutaj jest pokazana, tak? To jest taki start, bo tutaj będziesz po prostu żyła zgodnie ze sobą, ze swoimi zasadami, ze swoimi potrzebami, ze swoją prawdą i to będziesz teraz stawiała na pierwszym miejscu, tak? Chodzi o to, żebyś po prostu odważnie zawalczyła o siebie. As mieczy też czasami pokazuje nową ofertę. Jeżeli to byłby kontekst pracy, tak? To tutaj w Asie mieczy może być jakaś nowa oferta dla Ciebie biznesowa i jakiś taki podarunek, taki łut szczęścia, a może jakiś pomysł Twój, może to być też Twój pomysł, który ciągnie Cię, żeby właśnie go zrealizować. Więc chodzi o to, żeby tutaj rzeczywiście w to wejść, tak? I tym mieczem rozgonić wszelkie burze, a właśnie stworzyć miejsce na to, żeby pojawiło się to, czego Ty pragniesz, to, czego Ty potrzebujesz w swoim życiu teraz. Bo na pewno potrzebujesz takiego startu w zgodzie z samą sobą. No właśnie, i jeszcze mamy rydwan, czyli kartę szybkiego ruszania do przodu, przejmowania kontroli nad swoim życiem, nad swoimi emocjami, właśnie po to, żeby przejąć stery tego rydwanu, tak? Ty jesteś teraz kierowcą. Już nie chcesz być na siedzeniu pasażera. Ty już jesteś kierowcą tego rydwanu i ty masz wyznaczony cel i ty będziesz teraz do niego dążyć, tak? I to jest cel twój, zgodny z twoją prawdą, z twoimi potrzebami. Rydwan jest kartą raka, ale to też jest karta ognia i takiego właśnie, takiej gotowości na to, żeby działać szybko, mknąć do przodu, kontrolować prędkość, wiedzieć, dokąd się jedzie i dojechać bez kraksy, tak? Dojechać do celu płynnie i szybko i tu jest właśnie to, co cię ciągnie teraz. To jest ta twoja przyszłość. I ty musisz po prostu zacząć sama nią sterować, sama na nią mieć wpływ. I mamy tą energię właśnie, że jesteś wystarczająca, tak? A rydwan pokazuje, że jesteś w stanie sama kontrolować swoje życie i jechać tym rydwanem tam, gdzie ty tego pragniesz, a nie gdzie ktoś ci ustawia, tak, adresy i steruje twoją drogą. Nie, ty tutaj w rydwanie jesteś w tej chwili na siedzeniu kierowcy. Także karta mówi do Ciebie, odzyskaj kontrolę i ruszaj do przodu. To jest czasem karta ważnej rozmowy, którą musisz przeprowadzić z kimś. Może tutaj coś trzeba sobie powyjaśniać, bo to jest as mieczy i tu jest potrzeba wyjaśnień, szczerych rozmów. Może w tą stronę też informacja idzie, że potrzebujesz tych szczerych rozmów. Ogólnie jest to karta odzyskiwania pewności siebie i też takie zdrowe ego, takie po prostu masz swoje ambicje i masz prawo je realizować. Czasami jest to karta wyjazdów, bo rydwan to też jest karta mobilności. Czasem jest to karta wyjazdów albo podróży, przemieszczania się, przeprowadzki, wyjazdu do kogoś. Ogólnie jest to karta dynamiki, tak, i mobilności. Jeżeli miałaby ta karta, ten rozkład dotyczyć pracy, to ta karta mogłaby mówić o korzystnych zmianach, jeżeli chodzi o pracę. Czy to jest jakieś nowe miejsce pracy dla Ciebie, czy nowe stanowisko w pracy dla Ciebie. Ogólnie korzystna zmiana, tak? I otwarcie się na nowe możliwości jest w rydwanie pokazane. Także działaj i walcz w energii królowej mieczy o siebie. Stawiaj granice, bądź asertywna. Myśl logicznie, tak? Trochę mniej przez pryzmat serca, a bardziej właśnie przez pryzmat logicznego działania. I mamy kartę umiarkowania, czyli kartę przejmowania też właśnie kontroli nad swoim życiem po to, żeby odzyskać tą życiową równowagę i poczuć, że wszystko jest na swoim miejscu, tak? Bo w umiarkowaniu właśnie wszystko ma być na swoim miejscu. Tam, gdzie tego chcesz, to tutaj jest wszystko to, czego potrzebujesz. To jest karta naprawiania swojego życia. Tu jest też głos rozsądku. Czasem trzeba się trochę dopasować do sytuacji. Nikt nie mówi, że nie, tak? Ten miecz to jest coś, to jest symbol twojej walki. Musisz stawiać granice, ale też musisz być asertywna, musisz też być w energiach dyplomacji. Tutaj trzeba trochę cierpliwości, to karta pokazuje, dyplomacji z twojej strony, po to, żeby poczuć pewny taki twardy grunt pod nogami, że w końcu wiesz, na czym stoisz i wiesz, czego chcesz od życia.
I po prostu dążysz do doskonałej harmonii w swoim życiu, tak? I to jest przeciwieństwo totalne tej dziesiątki mieczy, w której w tej chwili może jesteś. Tutaj jesteś załamana, leżysz i wydaje ci się, że już nic dobrego cię nie spotka, ale karty mówią, wszystko co najgorsze masz za sobą. Teraz bierz się do działania i w energii Królowej Mieczy jesteś w stanie wywalczyć dla siebie wszystko i odzyskać ten spokój w sobie, równowagę w życiu. Więc zweryfikuj swoje potrzeby, ustal listę priorytetów. Zastanów się, z czym chcesz walczyć, z czym musisz tutaj zawalczyć, od czego musisz się odciąć. Nabierz dystansu, obiektywnie oceń sytuację i działaj, tak? Bo tutaj bez działania nic się nie wydarzy. Oczywiście umiarkowanie mówi, że nie musisz się spieszyć. Tutaj nie ma ognia, zauważ. Tutaj są miecze, tutaj jest logiczne myślenie. Tu jest materia, czyli jakieś możliwości do wykorzystania. Trochę ognia jest w rydwanie, no bo tu jednak trzeba działać, tak? Natomiast umiarkowanie też nie ma w sobie dużo ognia. Tu jest bardziej spokój, cierpliwość, dyplomacja, dystans, obiektywizm i takie powolne, stopniowe, krok po kroku naprawianie swojego życia. Czasem odpuszczanie jakichś błędów sobie z przeszłości, nie ciągnięcie tego za sobą, tak? Żeby nie utknąć w jakichś trudnych emocjach, w jakichś żalach do siebie samego czy do kogoś innego. Nie warto tych emocji ze sobą zabierać. Właśnie ten miecz jest po to, żeby się od tego odcinać, a skupiać się na tym, co dla ciebie najlepsze. No i mamy Asa Pentakli, czyli jest możliwość do wykorzystania. To jest właśnie to jest kolejna energia od Wszechświata, taki kop dla ciebie, tak? Ta dodatkowa doza energii, która sprawi, że wystartujesz. Tutaj mamy Asa Pentakli, czyli znowu początek. Tu mamy Asa Mieczy, początek w energii prawdy i szczerości i walki. A tu jest As Pentakli, czyli to może być świetna propozycja biznesowa, to może być jakiś świetny twój pomysł na biznes. As Pentakli to jest ogólnie energia dobrej passy, tak? I właśnie informacja, że zaczyna się dla ciebie dobry czas. To jest obietnica sukcesu, obietnica rozwoju, obietnica zysku. To jest coś nowego, oczywiście do wypracowania, bo to nie spada jak gwiazdka z nieba, tylko jest tutaj pokazany taki przełomowa zmiana dla ciebie, tak? Dotycząca twojej przyszłości. Taka po prostu podsumowując, okazja do wykorzystania, której nie możesz przegapić, bo ona może zmienić wszystko w twoim życiu. To może być propozycja zawodowa, to jest, jak mówiłam, propozycja wyjazdu, może wspólnego wyjazdu z kimś.
Może to być propozycja wspólnego zamieszkania. Ogólnie jest to karta nowej drogi, w energii gotowości, żeby właśnie wykorzystać jakąś możliwość. A jest tu w tej karcie obietnica wymiernych korzyści. Więc chodzi o to, żeby tutaj odbudować siebie, tak? Czy na pozycji zawodowej, czy każdej innej. Jesteś tutaj w energii gotowości, żeby walczyć o siebie. I mamy sprawiedliwość, czyli właśnie znowu to stawanie w prawdzie z samą sobą i te miecze tutaj, tak? Czyli ta logika i ta prawda i ta szczerość wobec siebie. I ten miecz jest po to, żebyś właśnie odcięła to wszystko, co niekorzystne. Zostawiła za sobą. Nie ciągnęła tego za sobą w tym rydwanie, tak? Ty już tego nie pakujesz do bagażnika. Ty to sobie zostawiasz za sobą, odcinasz się od tego, a do bagażnika pakujesz tylko to, co ci służy i to, co może być ci pomocne w twojej nowej drodze. Więc po to jest to rozliczenie w sprawiedliwości, tak? I tu jest karta bardzo ważnych decyzji dla ciebie, które musisz teraz podjąć. Bez tego się nie obędzie, tak? Ty musisz się wydostać z tej dziesiątki mieczy, bo w tej energii nie można się zatrzymać, bo to jest moment, kiedy możesz no, wpaść w jakieś paranoje, depresje i inne choroby psychiczne. To jest moment, kiedy trzeba zawrócić. Tutaj głową muru nie przebijesz, po prostu ty musisz znaleźć nową drogę i odciąć się od tego, co stare, tak? To jest karta ważnych decyzji dla ciebie, podsumowań. Czasem jest to karta rozwodu, czasem jest to karta po prostu odcięcia się od jakichś osób, z którymi ci już nie jest po drodze. Tutaj naprawdę dużo rzeczy może być w tej karcie, tak? W każdym razie chodzi o to, żeby znaleźć dobre rozwiązanie, taką swoją własną, prawdziwą, szczerą, w szczerości ze sobą drogę i w energii zaangażowania, może też pomocy ze strony osób życzliwych, bo jednak nie zapominajmy tutaj o tej trójce pentakli, ruszyć po swoje, tak? Ruszyć po swoją nową przyszłość. Rozliczasz przeszłość, naprawiasz błędy albo je po prostu odpuszczasz sobie. Jeżeli nie możesz ich naprawić, to po prostu zostawiasz ich, nie powielasz i w energii podsumowań budujesz swoją nową drogę życia. Tak się tu, kochani, to pokazało. Także No, przesłanie jest dla Was, żeby jednak korzystać z tej energii Królowej Mieczy, bo ona jest zdesperowana, ona jest zdeterminowana i ona potrafi o siebie zawalczyć, tak? I karty mówią, czy jesteś singlem, czy jesteś w relacji, to warto jednak zawsze to swoje poczucie własnej wartości mieć w sobie i o nie dbać, tak? I zawsze wiedzieć, że jesteś wystarczająca. Cokolwiek inni nie mówią, to ty wiesz, że dajesz z siebie wszystko i po prostu idziesz po swoje i budujesz swoją stabilną stabilizację życiową, tak? Czy finansową, czy osobistą. Jest tu widać wyraźnie taka potrzeba u ciebie w tej chwili w życiu. Także bądź królową mieczy, wsiadaj do swojego rydwanu, pakuj tylko to, co ci służy, wszystko inne zostawiaj za sobą i jedź w kierunku tego celu, który sobie teraz wyznaczasz, tak? Tego, co jest dla ciebie właśnie ważne w tym momencie, co jest twoje. Dziękuję bardzo, kochani, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. Przysyłajcie swoje daty urodzenia, bo to też dużo pomaga. Te energie wtedy świetnie się układają i wszystkie wątpliwości wychodzą na światło dzienne. Także zapraszam, wysyłam te rozkłady w formie filmiku na Waszego maila. Nikt tych filmików nie widzi poza Wami. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.